Ja muszę mieć nogi w powietrzu. O tak. No, no nie.
Idziemy do pięćset.
Idziemy do mniejszych pięćsetek. Do pięćsetki
Sunwinda.
Sunwinda Q D K. Drzwi tak samo duże, tylko ona jest po prostu...
Czyli to samo kolorystyka, tylko mniejsza.
Ona jest krótsza. Oprócz tego nie ma tego całego zagłówka z tyłu.
A ona jest też węższa.
A, bo nie ma dwa i pół metra, tylko ma dwa trzydzieści.
No.
W związku z czym tutaj już mamy stolik prostokątny do, siedzie-, do siedzenia.
Czyli mniej miejsca na kanapie.
Jest... Blat wygląda tak samo.
Blat jest taki sam.
Tu kuchnia wydaje mi się, że jest taka sama. Może te fronty się trochę będą różniły, te uchwyty. Nie jestem pewny, musiałbym porównać.
Ale to jest trochę blatu dołożone.
Można blat sobie dołożyć.
Nie wiem, co było na co. To chyba na postawienie kubków do zrobienia herbaty.
A... Tak, ale dalej nie mamy miejsca na buty. Dalej nie mamy miejsca na buty. Szafki kuchenne nad. Jedna, druga. Tam były chyba trzy. Lodówka też, tak jak przed chwilą. <clears throat> I tu nie ma półki. Nie, w Sunwindzie też nie było chyba półki pod tymi szafkami. Tutaj konstrukcja łóżek jest dokładnie taka sama. Tu nawet nie ma nic innego.
Łazienka chyba też jest identyczna.
Nic innego, po prostu to jest węziej i krócej.
E, ta półka jest chyba, ta szafa jest mniejsza też. Zobacz, bo też jest szafa, ale jest węższa. Bo tamta, tamta, tamta była prawie jak nasza, a ta jest dużo węższa.
Trzeba by było z miarką przyjść. Też jest tutaj wieszaczki, lustro. Łazienka jest też jest węższa, bo tutaj te, te półeczki tutaj są tylko takie o maleńkie, a tam były o te dwadzieścia centymetrów szersze.
No, ale...
Przez co tej podłogi w tej łazience już jest trochę mniej. Już powiem szczerze, że jak trzeba by było usiąść i zrobić co trzeba zrobić, to ja
<laughs>
ja albo nogami bym robił, że tak powiem, w prysznicu, albo otwarte drzwi, no bo powiem szczerze, że
Poczekaj.
no, no nie no.
<laughs>
Ja muszę mieć nogi w powietrzu. O tak. No, no nie.
Masz za długie nogi, żeby robić.
dwa trzydzieści szerokości tej przyczepy to jest za wąsko.
<laughs>
Tej podłogi jest tu zdecydowanie mniej. To jest jej mocna niekorzyść, pomimo tego, że jest tańsza.
Duże okno.
Tak samo duże okno, też takie oświetlenie tu. Tych lufcików w sumie dwa, ale to jest wielkie. A to jest pięćsetka, to ona musi być i krótsza i węższa, więc z czym? No, po prostu jest mniej miejsca, to jest logiczne.
I tu nie ma tych półeczek, tak? Jest za to blacik.
No i nie ma tu tego wejścia całego z tymi wieszakami, no bo w Sunwindzie to wszystko jest zabudowane.
No tak. Drzwi są takie same.
Takie same.
Nie, węższe.
Na oko chyba tak.